Cześć wszystkim. Dzisiaj, jak widzicie, jedziemy autostradą, to znaczy, że nie jeździmy po Jurze. Dzisiaj jedziemy do Ostrawy. Jedziemy na szkolenie organizowane przez ekipę Jeepa i Jeep Experience z doskonalenia techniki jazdy samochodem terenowym. Jesteśmy ciekawi, jak tam będzie generalnie, co nas czeka. Mam nadzieję, że damy radę, że nie wymiękniemy przy żadnej przeszkodzie. Jesteśmy w drodze, jeszcze godzinka drogi, jesteśmy na miejscu, będziemy Wam dawać relacje na bieżąco.
Dobrze, kto jest gotowy, zapraszam do rejestracji. Bardzo bym prosił, nie wszyscy naraz.
Biegnę! Jest i sprawca zamieszania.
To nie ja, ja tu tylko sprzątam.
Dzień dobry.
Jest piękny, Jezu, ja bym chciał taki panel do siebie.
A ile ma na liczniku?
Nie wiem, ile ma na liczniku. Chyba
No, grzyb ma mniej, Tekla ma więcej, bo Tekla w Turcji jeszcze była.
Mega.
Na szkoleniu doskonalenia techniki jazdy, dzisiaj zorganizowanym przez Jeep Experience i ekipę Jeepa. Dzisiaj mamy kilka ważnych punktów do odhaczenia. Jakie jest najważniejsze, jak myślicie? Dzisiaj najważniejsza jest dobra zabawa, także tego Wam życzymy od razu. Macie się przede wszystkim dobrze bawić. Ze mną Marek Zarut, to jest instruktor, uwaga, to specjalnie sobie, jest taka długa litania, że sobie zapisałem. To jest instruktor autoryzowany przez Jeepa. Marek szkoli służby mundurowe wszelkiego chyba rodzaju, także tutaj nie ma problemu. Uczestnik rajdu Rainforest Challenge w Malezji, jeździł po Azji, Europie, Afryce, także tutaj doświadczenia ma tyle, że mógłby nas, myślę, wszystkich obdzielić. Także tutaj Marek będzie głównym instruktorem dzisiaj dla Was. Korzystajcie z jego wiedzy. Dalej mamy Adama. Adam to jest zawodowy instruktor z wieloletnim doświadczeniem, który pracuje na co dzień w Akademii Porsche. Także tutaj też wiedzy i doświadczenia mu absolutnie nie brakuje. I mamy również Magdalenę, która również od wielu lat pracuje jako instruktor techniki jazdy. No i macie nas, czyli ekipę Jeepa, mnie i Łukasza, czyli przeszkadzajki, oraz instruktorów tutaj czeskich, czyli Iwana i Honzę, które również będą dzisiaj pomagać Wam na płytach. Także witamy serdecznie.
Gotowi, to wskakujmy do samochodu. Ja was i tak podzielę za chwilkę chyba.
Stoimy już w kolejce, niedługo nasza kolej.
Przejechaliśmy testowo tylko próbę, którą za chwilkę będziecie robić. Mamy aquaplaning, wannę aquaplaningową. Chciałbym, żebyśmy zaczęli tą próbę bez hamulca. Czyli spróbujmy zrobić ten manewr bez hamulca. Nie wiem, proponuję zacząć od prędkości jakieś 40 na godzinę. Myślę, że bez problemu jesteśmy w stanie to zrobić. I wracacie tak jak teraz. Więc pierwszy samochód leci, wybieramy wariant na prawo, bez hamulca na razie. A później będziemy zwiększać prędkość, dokładać hamulec, więc śmiało zapraszam Cię prawą stroną, tak jak przejechaliśmy.
No, zaraz zaczynamy. Zobaczymy, jak to sobie poradzi.
40, 50, myślę, że w tych granicach bez problemu.
Chcę do domu. Jezu! Ja nie chcę!
Czujemy się na siłach, to zwiększymy delikatnie jeszcze prędkość.
Ja nie!
Następne auto leci.
Ja pierdolę, ja nie chcę!
Prawo, lewo. Super. Szeroko, jeszcze, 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 jeszcze na hamulcu. Pięknie, super. Następny samochód szykuje się do startu, natomiast słuchajcie, moi drodzy, możesz startować, dawaj.
No.
Jakie masz wrażenia na sam początek?
A wrażenia bardzo fajne.
No.
Wydawałoby się, że z pozoru proste rzeczy, ale
Ręce, zobacz, jak ręce miałeś ułożone.
idzie się nauczyć czegoś nowego.
Działa GPS, ABS na ty?
Tak, ABS niby taka, niby zło, niby się wyłącza zawsze, ale tu pomaga.
Pilnujcie się tymi rękami, bo naprawdę to wam bardzo ogranicza ruchy już na samym początku, a jak nie miałeś ręce miałeś
Tutaj uczymy się korzystać z tych systemów, które samochody mają.
chwyt.
To jest pierwszy raz, co chwalisz ABS w Jeepie.
Mega ważna rzecz.
Tak.
Następny samochód leci.
Trzeba to zapisać.
Jest wadliwy, ale działa i pomaga. W tym przypadku działa.
Naprawdę, jeżeli wydaje ci się, że jest 100%, przysuń sobie fotel, żeby naprawdę zahamować mocniej. Okej, ładnie, uciekamy.
Co? Daję radę Cowboy.
Daje radę. No, myślałem, że będzie się bardziej ślizgał w tej wodzie i na płycie poślizgowej, ale o dziwo bardzo fajnie sobie to radzi.
Zera, do zera, do zera, nie poddawaj się. Okej, uciekamy. Pamiętaj, ten pierwszy...
A tu będziemy po łuku jeździć w poślizgu.
Wolniej, wolniej będzie na...
O, dobrze. Dobrze, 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 prawa, prawa, prawa. Prawa.
Ładnie, następny samochód leci.
Uuu,
Podejdę, bo muszę widzieć z obsługą, czy szarpak jest nabity i będę was już puszczała.
Mhm.
Równy gaz, równy gaz, równy.
Ja będę od ciebie i trochę ten.
Mocno w prawo, mocno w prawo. Okej, myślimy, gdzie przygotowane na to, co się będzie działo. Uczciwe 30, zaraz obiecuję, podniosę tą prędkość, ale chcę, żebyście pierwszą pojechali spokojnie. Równy gaz, równy, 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 równy.
Ja pierdolę!
Udało się.
To się kurwa udało.
<laughs> No udało się.
Tak. Paweł! Wywalczy!
I przed nie zwalniaj, przed kontrahamulec, kontrahamulec, kontrahamulec. Pięknie. Super. Okrzyki jeszcze tutaj, damskie okrzyki, więc tak, wszystko było okej. Zobacz, maksymalna kontra, fajnie, bo w dobrym momencie była i na hamulcu. W pierwszym momencie wydawałoby się, że ten samochód tak ochotnie nie słucha, nagle magicznie wyprostowaliśmy, sytuacja opanowana. Pięknie, naprawdę super.
Się trzymaj normalnie, bo będzie siara.
Dobra, wysiadł. Wyszedł.
Chyba mu się udało tym razem.
Mariuszek też lubi sobie tam cisnąć. O! Uuu, poszło na patrolówkę. O, wyszła! Wyszła. Ej.
Był u Ciebie niezmiennie powtarzalny. Dobre hamowanie. Widzę też stopów, które świecą. Mocna kontra. Oczywiście też nie dajesz się tutaj zaskoczyć.
Jesteś nudny, bo <laughs> wszystko ci idzie idealnie, jesteś nudny.
<laughs> Jestem nudny. Nie chcę być nudny.
To daj mi poprowadzić, to wtedy nie będziesz nudny.
Chcesz? Siadaj.
Nie.
Spróbuj.
Nie, bo ja tu zrobię średniowiecza zrobię sieczkę taką, że masakra będzie.
Najwyżej cię obróci.
To ma przejechać?
Wołać, my oczywiście od razu Was pokierujemy i tak dalej. Przeszkody są różnej trudności, niektóre wyglądają na niesamowicie trudne, ale się nie stresujemy. Wszystko jest spokojnie do przejechania, kto nie będzie chciał, wszystko można objechać boczkiem, natomiast nie polecam. No i będziemy rotacyjnie, 5 ekip skończy tutaj drift, pojedzie na tor, 5 ekip wróci się tutaj poślizgać. Do 17 się tutaj wszyscy ślizgamy, to samo co mówiłem wcześniej. Jeżeli ktoś będzie się musiał pozbierać wcześniej, dajcie znać.
Ciul, ciul, ciul.
Jestem. <laughs> Jestem.
A to się zresztą.
<laughs> Dokładnie.
Nie wiem, na czym to polega. Co powinno, co tak na boku, czy na tym ogumieniu powinno się mieć koło, bo nie wiem, na czym to polega.
Na czym to polega?
No.
To, że koła te po tej stronie muszą być w środku.
Aha, i to taki przechył, tak?
Tak. Trawers.
Trawers. Dobra. Tak.
W lewo koła. W lewo, w lewo. Uciekasz mi cały czas. Jeszcze.
Jedź, jedź, jedź płynnie, teraz jedź, żeby się...
Tak jak idzie, nic nie kręcimy, jedź sobie spokojnie, trzymaj prosto kierownicę. Na elektryku teraz idzie?
Dobrze ma, to prosto jedzie. No, dobrze ma koła.
Zaczynamy się do góry.
Dobrze.
Bardzo ładnie idzie.
Idziesz, idziesz.
Masz, przeskakuję, chcesz? No.
Teraz powoli, powoli, jeszcze troszeczkę powoli. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Powoli teraz, czekaj, czekaj.
Wyczekaj moment, aż on się wypoziomuje. I pomalutku go puszczaj w dół. I możesz go delikatnie.
Już możesz jechać.
Pomału. Ciąg. Nie ma takiego, wiesz, ąknięcia, gdzie on możemy wjechać na dwa auta. Podnoszenia opona po prostu, także tu się nie sugeruj. Stój. Stój, stój, stój.
Zwolnij, zwolnij, stój.
Pomału go staczaj do przodu już, wiesz?
Dobrze.
Tak jak idzie. Daj, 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 tak jest. Do prawej trochę. Stój, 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 stój. Do prawej. Skręć w prawo, spróbuj podciągnąć do Przodu, zobaczymy. Spróbuj podciągnąć, podciągnij, podciągnij, podciągnij. Jeszcze, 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 tak dobrze, wejdzie. Jeszcze. I wyprostuj.
Prostuj!
I tak jak idziesz, tak jest, super.
Prostuj, prostuj, prostuj.
Wyprostuj, wyprostuj, wyprostuj i tak jak idziesz.
Dobrze, dobrze, idź tak. Delikatnie na prawo. Prosto, trzymaj prosto.
Oj, kółka brakło! Kółka brakło!
Pomału.
Jeszcze kawałek. Okej, prosto, brawo.
Jedziesz, jedziesz powoli.
Troszeczkę w moją stronę.
Okej.
Bardzo ładnie.
Tam na samym końcu jest belka, która powoduje, że ci samochód lekko podniesie.
Mhm.
Przednią oś.
Dobra.
W jednym miejscu, wiesz?
Dobra, wyprostuj. Zapłon robimy. Wszyscy będą chcieli. Jeszcze raz. Gaś!
Łukasz, on tym patrolem po wykrzyżach tu będzie wracał. Po prawej, tak. I jedziemy powoli. Kasia!
Czekaj, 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 bo stoi Ewa w tym, w dole. Ewa, możesz jechać. Tak.
Jeszcze! Do góry! Wygrałeś!
Co mamy?
Że przejechałam wszystko samodzielnie. Ja prowadziłam tak.
Tak jest.
No.
Eleganckie.
Wszystko zaliczyłam, wszystkie zrobiłam.
Będziemy oprawiać i po prostu wieszać, słuchajcie, na ścianę.
On był...
A jak wrażenia?
Super. Bardzo fajnie. Niezapomniane przeżycia. Także
Ale masz fajną kamerę. <laughs>
Dziękuję, dziękuję.
To jest co? To jest dla ciebie, tak?
Tak.
Ładny masz ten certyfikat. <laughs> Mariusz, jak nie wjedziesz, to będziesz jedyny, który nie wjechał.
No ja wiem, Sebastian.
<laughs>
Wiem, że masz nagranie, jak jedziesz, więc na pewno tak jest.
Tak jest.
Nie wątpię, jeszcze jest pod słońce tak naprawdę, więc co, jako pierwszy mam przejechać, rozumiem, tak?
Zaufaj mi na słowo. <laughs> Tak, <laughs> dokładnie.
I ty mnie wcale nie podpuszczałeś.
Nie, wcale nie.
Okej, dobra, podejmę wyzwanie.
Okej. No i tak jedziesz.
Tak jedzie.
Tak jedziesz i dopóki nie staniesz. <laughs> No. O. Ale daleko zajechałeś, ci powiem. Wracamy już ze szkolenia. Jakie wrażenia? Czy warto? Warto, naprawdę warto. Warto wydać każdą złotówkę na to szkolenie, bo takich rzeczy, jakie się nauczycie na tym szkoleniu, nie poznacie tego gdziekolwiek indziej. A to zaprocentuje podczas jazdy na drodze, bo naprawdę nauczycie się panować nad samochodem, który trochę waży, bo waży prawie 3 tony na dużych kołach, więc to się zupełnie inaczej prowadzi jak osobówka. Zresztą była z nami osobówka na tym szkoleniu i widzieliśmy, jak zachowuje się na płycie poślizgowej samochód osobowy, a jak zachowuje się terenowy. Także jest naprawdę fajne, fajne odczucie, dużo się idzie nauczyć, instruktorzy są bardzo profesjonalni. Ja polecam, jeżeli ktoś będzie chciał, a będzie pewnie następna edycja się wybrać, to jak najbardziej polecam. Co było na szkoleniu, zobaczyliście pokrótce na naszym filmie. My lecimy, żegnamy się z Wami. Na razie, cześć.